Nasze dzisiejsze spotkanie jest wkomponowane w bardzo dynamiczny proces. Proces, który rozpoczął się już we wrześniu. Już od września realizowany jest jeden z największych projektów szkoleniowo-edukacyjnych w historii polskiego pielęgniarstwa. Nazywa się to Wsparcie kształcenia podyplomowego pielęgniarek i położnych. W ramach projektu przeszkolonych zostanie ponad 35 tysięcy pielęgniarek, pielęgniarzy i położnych. To jest 10% wszystkich przedstawicieli tego zawodu w Polsce.
I tutaj jest miejsce właśnie dla samorządu, aby jak gdyby pomóc pielęgniarkom w tym nowym obszarze, w tej nowej świadomości się znaleźć. I to, o czym tutaj Państwo na początku wspominali, wyjść z tej strefy komfortu i powiedzieć, proszę Państwa, jesteśmy pielęgniarkami w XXI wieku, mamy określone kompetencje, jesteśmy czynnymi organizatorami ochrony zdrowia i to zamierzamy robić.
Taka konferencja ma służyć temu, żeby te bariery topniały, żeby właśnie ta samodzielność wypływała na szerokie wody.
Wyniki różnych badań międzynarodowych jednoznacznie wskazują, proszę Państwa, że rozszerzenie kompetencji pielęgniarek, to co robi się właśnie w ramach tego projektu.
Współczesne pielęgniarstwo cały czas jakby nadąża za postępem w medycynie, postępem technologicznym i tak jak kiedyś kształcenie było na wysokim poziomie, bo były inne czasy, teraz też jest na wysokim poziomie, bo mamy zupełnie inne czasy i są inne technologie i inne wyzwania przed nami.
Wierząc w siebie, w swoje możliwości, kształcąc się ustawicznie, prawda, pokażmy otoczeniu, że to jest prawda, że jesteśmy mądre, a możemy być jeszcze najmądrzejsze czy najmądrzejsi.
Bardzo jesteśmy zadowoleni ze współpracy i bardzo dziękujemy Naczelnej Radzie Pielęgniarek i Położnych, że mogliśmy wejść w ten projekt i rzeczywiście go realizować na naszym terenie. Jest on realizowany w 100% i rzeczywiście osób chętnych jest coraz więcej, więc dalszy etap widzę też w bardzo dobrym świetle. A to dla nas podnoszenie kompetencji i kwalifikacji, bardzo dobrze wiemy, że w tych czasach covidowych i w pandemii jest bardzo ważne i rzeczywiście wykorzystywane, tak jak już wcześniej też wspominałam tutaj w kuluarach, że pandemia nas wiele nauczyła, tak? A pielęgniarki były na pierwszej linii frontu, pielęgniarki i położne. I brakowało nam tak trochę tej kropelki, tej właśnie żeby mieć te kompetencje, te kwalifikacje zdobyte przez te kursy. U nas na naszym terenie realizatorem jest Powiślańska Szkoła Wyższa.
która z nami współpracuje i też rzeczywiście jest tutaj nasz przedstawiciel, pani Patrycja Malinowska, która z Okręgowej Izby Pielęgniarek i Położnych jest też koordynatorem. Więc jeszcze raz bardzo dziękujemy i liczymy, że będziemy się dalej rozwijać tak prężnie jak do tej pory.
Szanowni Państwo, Okręgowa Izba Pielęgniarek i Położnych w Słupsku również jest naturalnym partnerem Izby Naczelnej Rady w realizacji tego projektu i od samego początku realizujemy kursy zgodnie z harmonogramem, do którego się zobowiązaliśmy wraz z umową. Mamy do Państwa ogromną prośbę, tak jak tutaj stoimy trójką, żebyście Państwo byli ambasadorami tego projektu.
Chcemy rozpropagować tą inicjatywę kształcenia podyplomowego i możliwości skorzystania z tych kursów.
To są kursy, w których biorą udział fizycznie pielęgniarki, tak? To jest część teoretyczna, część praktyczna, to są również staże w podmiotach leczniczych. Taka jest konstrukcja naszego kształcenia podyplomowego, do którego mają oczywiście tutaj pielęgniarki dostęp. To są kursy, my realizujemy ten projekt w ramach kursów specjalistycznych i w ramach kursów kwalifikacyjnych. Jeśli chodzi o kursy kwalifikacyjne, to będzie to kurs pielęgniarstwa neurologicznego, psychiatrycznego i kardiologicznego, poszerzony o moduły covidowe. Ale jest to oczywiście też dłuższa forma kształcenia, bo to jest do pół roku, więc w zależności od liczby godzin, ale każdy nasz kurs, czyli nasza forma kształcenia wymaga jednak mimo wszystko tej wiedzy teoretycznej, przekutej również w tą praktyczną, czyli praktyki, ćwiczenia i staże.
Państwa praca jest niezwykle istotna i niezwykle ważna i to, co zostało tutaj powiedziane, rzeczywiście jesteście na pierwszym froncie. I wiedząc o tym, że się dokształcacie, że podnosicie swoje kwalifikacje, no naprawdę tylko serce rośnie. Serdecznie Państwu tego gratuluję i dziękuję jeszcze raz za to zaproszenie.
Nasz projekt nie jest projektem statycznym. Dzisiejsza konferencja i w ogóle konferencje, które organizujemy, pokazują, że my wchodzimy tak naprawdę w drugi etap tego projektu. Pierwszy etap, tak jak pani prezes wspomniała, to było te 6 pierwszych podstawowych kursów. Teraz dodatkowo będzie to 10 nowych kursów lub kursów zmodyfikowanych, ale dodatkowo, żeby wzbogacić ofertę i pokazać, że pielęgniarki położne to są osoby, które nie tylko posiadają wysokie kwalifikacje i te kwalifikacje cały czas podwyższają, ale potrafią też posługiwać się nowoczesnymi metodami i nowoczesnymi narzędziami. W ramach tej drugiej części naszego, większej części projektu, każdy z uczestników, każda z uczestniczek tego projektu otrzyma w ramach materiałów szkoleniowych i narzędzi do wykorzystywania bądź czytnik elektroniczny, czytnik e-book, albo tablet. Więc w zależności od tego, co będzie dostępne na rynku, w ten sposób wzbogacimy możliwość korzystania z tej elektronicznych publikacji, które przygotowujemy. Naczelna Rada oraz wykonawcy zobowiązani są do tego, żeby każdemu uczestnikowi dostarczyć też bogatą bibliotekę wydawnictwa PZWL i w ramach właśnie tego projektu każdy z uczestników taki dostęp do Redaktorski biblioteki otrzymuje i będzie mógł w ramach tabletu czy powiedzmy komputera, który posiada, z tych materiałów korzystać i wzbogacać swoją wiedzę. Także dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za gremialne przybycie. Liczymy na wsparcie naszego projektu i zachęcamy również do udziału, bo pielęgniarki i położnych na sali jest tutaj większość. Dziękuję serdecznie.
Proszę Państwa, jeżeli w Szwecji 25 lat temu oglądałam na stypendium, jak pielęgniarki samodzielnie znieczulały, to dlaczego w Polsce nie mogą?
Pielęgniarką jestem, skończyłam liceum, natomiast no niestety nie mam już prawa wykonywania zawodu. Zastanawiam się nad jego odnowieniem. <laughs> Tak, ale sercem zawsze z Państwem, zawsze. Także zamierzam odbierać od Was wszystkich telefony. Dzwońcie, proszę.
Wykonujecie Państwo piękny zawód, ciężki zawód i często niedoceniany. Dlatego takie inicjatywy i programy cieszą. Bardzo dziękuję za zaproszenie i życzę powodzenia w przyszłości.
Także myślę, że taka konferencja jest bardzo ważna. Proszę Państwa, żebyście przekazali u siebie swoim współpracownikom, bo uważam, że trzeba mówić o tym, mówić, jakie są pozytywne takie końcowe efekty tej naszej pracy i kompetencji dodatkowej, żeby się nie bać, żeby zmienić właśnie tą mentalność. Tego życzę wszystkim bardzo serdecznie.
Światowa Organizacja Zdrowia jednoznacznie opracowała strategię na rzecz pielęgniarstwa i położnictwa do 2025 roku. Natomiast w Polsce prawie nikt go nie zna. Oprócz świata pielęgniarskiego. Tak? Tam jest jednoznacznie napisane, na co mamy stawiać. I zobaczcie, co tu jest na pierwszym miejscu? Edukacja, to co wy robicie. Więc to jest tak wcelowany projekt, <laughs> tak dobrze pomyślany, bo o to chodzi. Nie ma rozwoju kompetencji, rozwoju poczucia odpowiedzialności za działania, które ja robię, jeśli ja się nie uczę. Pielęgniarka, położna musi się całe życie uczyć.
Że wasz zawód pięknie wreszcie określony w tytule konferencji bezpieczeństwo zdrowotne pacjentów. Ja się bardzo cieszę, że tak brzmi nazwa tej konferencji, że to nie jest tylko kształcenie podyplomowe, ale jest jasno określony cel i on został nazwany. Bo bezpieczeństwo pacjentów jest w pierwszej chwili, kiedy do szpitala czy do przychodni chodzimy, w waszych rękach. To są panie pielęgniarki, które nas przyjmują w recepcji, to są te, które nas rejestrują, to te, które przyjmują zanim oddamy się w ręce lekarza. Doskonale wiecie, że bardzo szanuję ten zawód. Jestem wdzięczna, bo korzystałam z waszej pracy w opiece nad moimi rodzicami, teściową, ale także mnie samej czy moich bliskich. I wiem, że to, że chcecie się ciągle edukować, to jest wasza odpowiedzialność podwojona. Wy wiecie, że świat się zmienia, przychodzą nowe także i choroby, nowe doświadczenia, one potrzebują waszej wiedzy. Tak jak lekarz potrzebuje także waszej wiedzy i wsparcia. Więc się cieszę z każdej możliwości dokształcania. Ale też chcę przypomnieć, że miasto Słupsk jest tym miastem, które Honoruje Waszą pracę szczególnie i jedno z rond, największe zresztą rondo w Słupsku przy ulicy Grunwaldzkiej zostało nazwane Waszym imieniem, pielęgniarek i położnych, i w tym roku ono zostanie otwarte. Trochę nowelizacja nastąpiła, ale chcieliśmy, żeby na tym rondzie poza pięknymi kwiatami i zielenią były dwa symbolizujące Waszą pracę czepki. Czepek z białym i z czerwonym i z czarnym otokiem. I to jest taki naprawdę, myślę, że materialny hołd, jaki składam waszej pracy.
Była pani prezes, była pani dyrektor Szpitala Człuchowskiego, byli przedstawiciele tu naszych lokalnych podmiotów, tak jak chociażby Samodzielny Publiczny Miejski Zakład Opieki Zdrowotnej. Plus do tego oczywiście cała strona wschodnia województwa, czyli przedstawiciele kadry kierowniczej różnego szczebla z terenu powiatów, że tak powiem, które należą do Izby Okręgowej w Gdańsku.
Przedstawiciele.
Więc tych podmiotów tutaj tak naprawdę przedstawicieli było bardzo wiele. Dlaczego ich tutaj zaprosiliśmy? Przede wszystkim po to, aby uświadomić im, że taki projekt istnieje, że taki projekt jest skierowany do pracowników, czyli pielęgniarek i położnych, które stanowią gro przecież pracowników medycznych w podmiotach leczniczych różnego szczebla, i uświadomić im, że mogą z tego projektu skorzystać dla własnego, że tak powiem, wykorzystania potencjału, jeżeli chodzi o pielęgniarki i położne.